Tomek, dzisiaj rozegrałeś fenomenalne zawody. Zdobyłeś asystę drugiego stopnia przy bramce Tina Maticza, potem sam zdobyłeś bramkę na 2-0 i asystowałeś przy bramce Wojciecha Łuczaka. Naprawdę zasługujesz na dzisiaj duże wyróżnienie.
Dziękuję, ale tak jak wcześniej ja zawsze powtarzałem, że zespół jest najważniejszy i dobro zespołu. I jeśli ja miałbym żadnej bramki w sezonie nie strzelić, a my byśmy mieli wszystkie mecze wygrywać, to niech tak się stanie, bo zespół jest zawsze najważniejszy i trzeba wszystkich pochwalić. Cieszę się, że Tin się przełamał, bo każdy od niego tego wymagał i gdzieś tam on sam czuł już tą presję i fajnie też, że Wojtek wszedł i strzelił bramkę, bo to na pewno też podniesie jego samoocenę i tak jak mówię, szkoda tej straconej bramki, bo gdzieś tam tej koncentracji chyba nam zabrakło, ale cały zespół trzeba pochwalić za to, jak grał w piłkę, bo myślę, że pokazaliśmy, że jesteśmy o klasę albo i dwie lepsi od Znicza.
Postawiliście Zniczowi naprawdę bardzo ciężkie warunki. Rozgrywaliście piłkę po ziemi, tak naprawdę kontrolowaliście tempo spotkania i nawet ta bramka zdobyta przez Adriana Paluchowskiego za bardzo nie zakłamuje przekazu spotkania. Zagraliście dobre spotkanie. Myślisz, że będziecie tak grali dalej? Bo grając, rozgrywać piłkę po ziemi?
Tak, my mamy jakiś tam swój styl, swoje schematy i z tego się staramy trzymać. Wiadomo, że zawsze też dyspozycja dnia jest bardzo ważna, ale gdzieś tam mieliśmy swój plan na ten mecz i myślę, że ten plan został zrealizowany i przed meczem mówiliśmy sobie, że największym problemem możemy być my sami dla siebie, żebyśmy nie patrzyli w tabelę, jaka jest różnica między nami a Zniczem, tylko i wyłącznie skupili się na sobie, bo wiedzieliśmy, że piłkarsko jesteśmy drużyną lepszą i fajnie, że mentalnie tak do tego podeszliśmy.
Wychodząc na drugą połowę, znaliście wynik meczu w Tychach?
Nie, nie mieliśmy o tym pojęcia, nas to nie interesuje. My patrzymy przede wszystkim tylko i wyłącznie na siebie, bo nas inne mecze nie mają sensu, żeby nas interesowały.
To zdradzę Ci, że tracimy tylko punkt do lidera po dzisiejszej kolejce. Myślisz, że Wigry czują już oddech Zagłębia na swoim karku?
Nie wiem, to trzeba ich zapytać, tak jak mówię, my żyjemy z tygodnia na tydzień i nie patrzymy, co będzie za 3-4 tygodnie, nie patrzymy tak naprawdę, co było tydzień temu i myślę, że jutro już nie ma co patrzeć, co było dzisiaj, tylko trzeba odpocząć i od jutra czy od poniedziałku zacząć się przygotowywać do następnego meczu, bo piłka jest na tyle przewrotna, że jednego tygodnia możesz być bohaterem, a następnego mogą cię wyklinać i każdy z nas musi być tego świadomy, że to, co osiągnęliśmy dzisiaj, jest fajne, ale trzeba szybko zejść na ziemię, bo za tydzień jest kolejne spotkanie.